Warszawa, późna jesień 1943 roku. Deszcz bębnił o zasłonięte grubymi kotarami okna kwatery głównej Gestapo w Alei Szucha. W swoim gabinecie Sturmbannführer Klaus Richter odwrócił się na jedną sekundę, tylko jedną, by nalać sobie kieliszek koniaku. W tej samej chwili milcząca kobieta siedząca na krześle przed jego biurkiem poruszyła się. Ciężka, kryształowa popielniczka z dębowego biurka stała się bronią w jej dłoni. Nazywała się Irena Szymańska, pseudonim Eko. Miała stać się jedyną więźniarką, która kiedykolwiek wyszła frontowymi drzwiami z Alei Szucha i zniknęła bez śladu. Upiorna opowieść, którą Gestapo przez lata straszyło nowych rekrutów, legenda nadziei, szeptana w konspiracyjnych lokalach polskiego państwa podziemnego. Ale kobieta, która z mrożącą krew w żyłach precyzją uderzyła tą popielniczką, nie urodziła się zabójczynią. Przed wojną była cichą bibliotekarką na Uniwersytecie Warszawskim, znaną z delikatnych dłoni, którymi reperowała bezcenne średniowieczne manuskrypty. Aby zrozumieć, jak 17 brutalnych przesłuchań wykuło z tej spokojnej akademiczki niezłomną broń i jak zaplanowała ucieczkę, w którą nikt nie wierzył, musimy cofnąć się o rok. Do małej, skąpanej w słońcu kawiarni i prostej rozmowy, która przypieczętowała jej los. 4 października, 1942. Czas w tajnej bibliotece mierzony był nie przez wskazówki zegara, lecz przez rytm jego cichego tykania. Dźwięk, regularny jak bicie serca, był jedynym towarzyszem Ireny w morzu kurzu i milczących grzbietów książek. Siedziała pochylona nad XVI-wieczną mapą, rozłożoną na dębowym stole, jak skóra starożytnego zwierzęcia. Woń starego papieru i kleju do oprawy unosiła się w powietrzu, zapach jej dawnego życia. Jej dłonie, te same, które kiedyś z czułością przewracały strony średniowiecznych palimpsestów, teraz z chirurgiczną precyzją zszywały jedwabną nicią rozdarcie na welinie. Każdy ścieg był małym aktem oporu, cichym zwycięstwem nad barbarzyństwem szalejącym na zewnątrz. Na chwilę, tylko na jedną krótką chwilę, zamknęła oczy i zobaczyła Stefana, siedzącego dokładnie tam, gdzie teraz stał pusty fotel.
Jego uśmiech, zapach tytoniu z jego fajki. Wspomnienie było tak żywe, że aż zabolało, ostry odłamek w jej sercu. Otworzyła oczy. Fotel był pusty. Została tylko praca. Pamięć, którą musiała ocalić. Umówione pukanie do drzwi, trzy szybkie, jedno wolne, wyrwało ją z zamyślenia. Do środka wszedł Marek, zaledwie 19-letni chłopak z oczami płonącymi idealizmem. Zrzucił mokry od deszczu płaszcz, przynosząc ze sobą zapach wilgotnej warszawskiej ulicy. Wszystko gotowe, szepnął. Jego głos był zbyt głośny w tej świątyni ciszy. Irena nie podniosła wzroku z nad mapy. Jej spokój był tarczą. Książka dla pana Jasińskiego. Pan Norwid, Vademecum. Pamiętasz, który egzemplarz? Marek skinął głową. Ten w brązowej oprawie, z plamą od herbaty na stronie 20. Dobrze. Irena w końcu na niego spojrzała. Jej spojrzenie było spokojne, ale miało wagę stali. W środku, na stronie 88, znajdziesz podkreślony wers. Naucz się go, to twój jedyny meldunek. Przeszłość to jest dziś, tylko cokolwiek dalej. Wyrecytował cicho Marek, jego twarz promieniała dumą. Był częścią czegoś wielkiego. Był żołnierzem w tej wojnie o duszę narodu. Idź już, powiedziała Irena. Jej głos zmiękł na ułamek sekundy. Widziała w nim całe pokolenie, które mogło zostać stracone. I bądź ostrożny. Gdy drzwi się za nim zamknęły, Irena pozwoliła sobie na westchnienie. Tykanie zegara wydawało się teraz głośniejsze, odliczając czas do kolejnego zagrożenia, do kolejnego ryzyka. Ale potem jej wzrok wrócił do mapy, do delikatnej pracy jej rąk i strach znów ustąpił miejsca skupieniu. To była jej wojna, toczona nie za pomocą kul, ale za pomocą nici, atramentu i pamięci. 12 listopada 1942. Ciszę rozerwał nie dźwięk, lecz wibracja, która przeszła przez stare deski podłogi. Potem rozległ się ogłuszający huk drzwi, roztrzaskiwanych kopniakiem. Drewniane drzazgi posypały się do środka jak grad. Irena zerwała się na równe nogi. Czas zwolnił do gęstości syropu. Widziała wszystko z przerażającą klarownością. Ciężkie, czarne buty wbijające się w spokój jej sanktuarium, mundury w kolorze śmierci, krzyki po niemiecku, gardłowe, nieludzkie. Jej umysł pracował z zimną precyzją. Chwyciła najważniejszy dokument, listę kontaktów i rzuciła go do żelaznego piecyka.
Płomienie buchnęły, pożerając imiona i adresy z chciwością bestii. Ostry, gryzący zapach palonego papieru wypełnił jej nozdrza. To był zapach małego zwycięstwa w obliczu całkowitej klęski. Szorstkie ręce chwyciły ją za ramiona. Zobaczyła twarz Marka, bladą z szoku i bólu, gdy dwóch gestapowców wykręcało mu ręce. Ich oczy spotkały się na sekundę. W jego spojrzeniu był strach, w jej pustka. Starannie wygaszona pustka. Kiedy ciągnęli ją na zewnątrz, na deszczową ulicę, jej wzrok przemknął po oknie sąsiedniego mieszkania. Na ułamek sekundy zobaczyła twarz sąsiadki, a potem firanka szybko opadła. To nie było spojrzenie strachu, to było spojrzenie winy. W tym momencie Irena zrozumiała. Zimne, metalowe krawędzie kajdanek wpiły się w jej nadgarstki. Kliknięcie zamka było ostateczne. Gdy wepchnięto ją do ciemnej, cuchnącej benzyną furgonetki, dokonała świadomego wyboru. Stal w jej kręgosłupie rozpuściła się. Ramiona opadły. W oczach pojawił się autentyczny, paraliżujący strach. Akademicka arogancja, cała jej intelektualna duma została zamknięta w najgłębszej krypcie jej umysłu. Na zewnątrz pozostała tylko maska. Przerażona, złamana bibliotekarka, która znalazła się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. To była jej jedyna broń i zamierzała używać jej aż do samego końca. Drzwi furgonetki zatrzasnęły się z hukiem, pogrążając ją w całkowitej ciemności. Rozpoczynał się pierwszy z 17 aktów jej przesłuchania. 25 listopada 1942. Gabinet Sturmbannführera Richtera nie był celą tortur. Był czymś gorszym, cywilizowaną przestrzenią, która czyniła otaczające ją barbarzyństwo jeszcze bardziej groteskowym. Powietrze pachniało woskiem do podłóg i drogimi cygarami. Na idealnie wypolerowanym biurku, odbijającym światło jak ciemna woda, stała pojedyncza, doskonała orchidea w smukłym wazonie. Każdy przedmiot w tym pokoju był starannie dobrany, by komunikować władzę. Nie brutalną siłę prostaków, lecz wyrafinowaną dominację rasy panów.
Irena siedziała na krześle naprzeciwko biurka, jej ciało skurczone pod maską strachu, ale jej umysł był ostry jak odłamek szkła. Richter nie krzyczał. Jego głos był spokojny, niemal melodyjny, jak u profesora prowadzącego wykład. Mówił o polskiej sztuce, o pięknie Krakowa, o niższości słowiańskiej kultury, która potrafiła jedynie naśladować germańskich mistrzów. To była gra, intelektualny taniec na krawędzi przepaści. Pani Szymańska, powiedział, składając dłonie na blacie. Wiemy, że jest pani bibliotekarką, osobą o wielkiej kulturze. Nie pasuje pani do bandytów i terrorystów, z którymi panią znaleziono. Irena milczała, pozwalając, by jej drżące ręce mówiły za nią. Jej intelektualna arogancja, jej ślepa wiara w to, że rozum zwycięży, podpowiadała jej, by podjąć dyskusję, by zbić jego argumenty. Ale instynkt przetrwania krzyczał, by milczeć, by być małą, przerażoną i głupią. To pomyłka, wyszeptała w końcu. Jej głos był cienki i łamliwy. Ja tylko katalogowałam książki. Richter uśmiechnął się. To nie był miły uśmiech. To był uśmiech myśliwego, który widzi, jak ofiara wchodzi prosto w sidła. Oczywiście, że tak. Porozmawiamy o tym później. Przesłuchanie się skończyło, a ona nie powiedziała nic. Czuła ulgę, małe, kruche zwycięstwo. Ale gdy strażnik wepchnął ją do zatłoczonej, cuchnącej celi w podziemiach, ta ulga natychmiast wyparowała. W półmroku kilkanaście par oczu zwróciło się w jej stronę. Były puste, pozbawione nadziei. W kącie siedziała kobieta o twarzy twardej jak kamień i oczach, które widziały wszystko. Jej ręce były spracowane, brudne. Kobieta zmierzyła Irenę od stóp do głów. Jej wzrok zatrzymał się na czystych dłoniach Ireny. Kolejna paniusia z uniwersytetu, warknęła kobieta. Jej głos był szorstki jak papier ścierny. Myślisz, że jak będziesz grzecznie siedzieć, to cię wypuszczą z przeprosinami? Irena nic nie odpowiedziała. Mam na imię Janina, dodała kobieta. I dam ci pierwszą i ostatnią darmową lekcję. Tutaj nadzieja to choroba. Im szybciej ją w sobie zabijesz, tym dłużej pożyjesz. Słowa Janiny były jak policzek, brutalne i prawdziwe. Irena zrozumiała, że jej małe zwycięstwo w gabinecie Richtera było iluzją. To nie była wojna umysłów. To była walka o przetrwanie w świecie, w którym jej intelekt był bezwartościowy.
Musiała nauczyć się nowych zasad i to szybko. 7 stycznia 1943. Czas w Alei Szucha płynął inaczej. Dni zlewały się w jedną szarą masę przerywaną przesłuchaniami. Richter próbował wszystkiego. Pozbawiał ją snu, jedzenia, wody. Potem nagle stawał się uprzejmy, oferując kawę i papierosa. Ale Irena trzymała się swojej maski, swojego muru zbudowanego ze strachu i milczenia. Wiedziała, że Richter jest sfrustrowany. Widziała to w jego zaciśniętych ustach, w sposobie, w jaki bębnił palcami o blat biurka. Ale dzisiaj było inaczej. Dzisiaj na biurku stało małe tekturowe pudełko. Wiem, że zbliża się rocznica śmierci pani męża, powiedział Richter cicho, niemal ze współczuciem. Otworzył pudełko. W środku leżały rzeczy Stefana, jego okulary, jego wieczne pióro i mały, zniszczony tomik poezji Norwida, który dał jej na ich pierwszą rocznicę ślubu. Serce Ireny zamarło. To był atak na jej duszę, na jej najświętsze wspomnienie. Richter wziął książkę do ręki. Jego palce w rękawiczce były profanacją na wytartym płótnie oprawy. Otworzył na pierwszej stronie i przeczytał na głos dedykację, którą napisał Stefan. Mojej Irenie, która uczy mnie, jak odczytywać świat na nowo. Na zawsze twój S. Jego niemiecki akcent kaleczył te słowa. Odbierał im całą magię, całą miłość. Zbezcześcił je. Irena patrzyła na niego, jej twarz była maską obojętności, ale w środku wszystko w niej krzyczało. To był najgorszy rodzaj tortury. Pani sąsiadka, kontynuował Richter, odkładając książkę, była bardzo pomocna. Okazało się, że jej córeczka jest chora na dyfteryt. A my, jak pani wie, mamy dostęp do najlepszych leków. Trudny wybór, nieprawdaż? Życie dziecka w zamian za życie terrorystki. Widzi pani, my nie jesteśmy potworami. My tylko przywracamy naturalny porządek rzeczy. Zmuszamy ludzi, by wybrali to, co dla nich najważniejsze. Pokazał jej zdjęcie. Twarz sąsiadki, wykrzywiona wstydem i strachem, ale też determinacją. Twarz matki. W tym momencie coś w Irenie pękło. Jej światopogląd, zbudowany na wierze w dobro, w lojalność, w siłę idei, rozpadł się w pył. System nie był po prostu zły. Był maszyną, która mieliła ludzką przyzwoitość na proch, która zmuszała dobrych ludzi do czynienia potwornych rzeczy, by przetrwać.
Irena zrozumiała, że nie może po prostu biernie trwać i czekać na koniec. Bierne trwanie oznaczało śmierć. Musiała walczyć. Musiała uciec. W jej oczach, które do tej pory odbijały tylko strach, zapalił się nowy, zimny ogień. Reakcja zamieniła się w działanie. 2 marca 1943. Ten nowy ogień nie uszedł uwadze Richtera. Irena zaczęła obserwować, notować w pamięci trasy strażników, godziny zmian, słabości. Janina, cyniczna i brutalna, stała się jej nieoczekiwaną nauczycielką. W szeptach, w ciemności celi, dzieliła się z nią swoją wiedzą o przetrwaniu. Schmidt, ten gruby, lubi wódkę i zegarki. Zawsze można się z nim dogadać. Nigdy nie patrz im w oczy. Patrz na ich buty. W butach widać, czy są zdenerwowani. Irena chłonęła tę lekcję jak wyschnięta ziemia wodę. Zaczęła tworzyć w umyśle zarys planu, kruchego i nieprawdopodobnego. Richter poczuł tę zmianę. Poczuł, że traci kontrolę i postanowił ją złamać raz na zawsze. Tego dnia wszystkich więźniów wypędzono na dziedziniec. Śnieg, który spadł w nocy, był nieskazitelnie biały, czysty. Na środku dziedzińca stał Marek. Jego twarz była sina z zimna i strachu. Obok niego Richter, spokojny i opanowany. To jest konsekwencja waszego uporu, powiedział Richter głośno. Jego głos niósł się w mroźnym powietrzu. Ten chłopiec próbował uciec. Został zdradzony przez jednego z was. Tak kończą zdrajcy i tak kończą ci, którzy im pomagają. Irena wiedziała, że to kłamstwo. To była egzekucja. Teatr okrucieństwa wyreżyserowany specjalnie dla niej. Spojrzała na Marka. Ich oczy spotkały się po raz ostatni. W jego spojrzeniu nie było już idealizmu. Był tylko strach. Richter dał znak. Płaski, martwy dźwięk wystrzału odbił się echem od murów. Ciało Marka upadło bezwładnie na śnieg. Ciemna, prawie czarna plama krwi zaczęła rozlewać się na bieli. Irena poczuła, że Janina chwyta ją za ramię. Próbuje odwrócić jej głowę, osłonić ją. Strażnik zobaczył ten gest. Uderzył Janinę kolbą karabinu. Kobieta upadła na ziemię. Zabierzcie ją do Pawiaka! Krzyknął Richter. Zabrali ją. Irena została sama, w absolutnej, ogłuszającej ciszy, otoczona przez puste twarze innych więźniów. Patrzyła na pustkę po Janinie, na plamę krwi na śniegu, która była wszystkim, co zostało z Marka.
Poczuła na sobie wzrok Richtera. Podszedł do niej. Cały ten opór prowadzi tylko do śmierci tych, których próbujecie chronić, szepnął. Jego oddech był ciepłą chmurką w zimnym powietrzu. Czas być rozsądną. Wszystko było stracone. Jej plan, jej nadzieja, jej sojusznicy. Została tylko ona i wszechogarniająca rozpacz. Ale gdy strażnicy zaczęli spychać ją z powrotem do budynku, kątem oka zobaczyła coś, co sprawiło, że jej serce zabiło mocniej. Strażnik Schmidt, ten gruby, pochylił się nad ciałem Marka i szybkim, wprawnym ruchem zdjął mu z nadgarstka zegarek i wsunął go do kieszeni. W tym jednym małym geście chciwości, w tej jednej ludzkiej słabości, Irena zobaczyła drobną, prawie niewidoczną szczelinę w murze, który ją otaczał. Iskrę. I postanowiła w nią dmuchać, aż rozpali się z niej pożar. 20 października, 1943. Ciemność w karcerze była absolutna. Nie była to po prostu nieobecność światła. Była to gęsta, ciężka substancja, która wciskała się w oczy i płuca. Irena straciła poczucie czasu. Godziny, dni, tygodnie zlewały się w jedno. Jedynym punktem odniesienia był ból, tępy, stały ból głodu w żołądku i ostry, przeszywający ból wspomnień w sercu. Marek, Janina, Stefan. Twarze umarłych były jej jedynym towarzystwem. Rozpacz była jak zimna, mokra szmata owinięta wokół jej duszy. Poddawała się jej, prawie. Prawie pozwoliła, by ciemność ją pochłonęła. Ale wtedy, w najgłębszej otchłani, usłyszała głos Janiny, szorstki i pełen pogardy. Wszyscy mają swoją cenę. Te cyniczne, brutalne słowa stały się jej kołem ratunkowym. Powtarzała je w myślach jak mantrę. Wszyscy mają swoją cenę. Schmidt i jego chciwość. Richter i jego duma. Irena zrozumiała swój błąd, swoją ślepą, akademicką arogancję. To nie była wojna idei, poezji i filozofii. To była wojna instynktów, wojna żołądków, strachu i chciwości. Aby wygrać, musiała zejść na ich poziom. Musiała przestać być ofiarą i stać się drapieżnikiem. Gdy w końcu wyciągnięto ją z karceru i postawiono przed Richterem, była inną kobietą. Zewnętrznie wyglądała na złamaną. Brudna, wychudzona, z pustym spojrzeniem. Ale w środku była twarda i zimna jak lód. Richter zobaczył to, co chciał zobaczyć. Kapitulację. Zaoferował jej ciepłą zupę. Przyjęła ją. To wszystko nie ma sensu, prawda?
Wyszeptała Irena. Jej głos był słaby, ale po raz pierwszy od miesięcy był jej własnym głosem, a nie cienkim piskiem jej maski. Cały ten opór prowadzi tylko do cierpienia. Richter skinął głową, jego oczy lśniły triumfem. Nareszcie pani to zrozumiała. Chciałabym tylko zrozumieć dlaczego. Dlaczego to wszystko musi się dziać? Rozmawiali przez godzinę. Irena zadawała pytania o sens historii, o nieuchronność losu, o naturę władzy. Pozwoliła mu wygłosić wykład, karmiąc jego ego, jego potrzebę bycia nie tylko katem, ale i filozofem. A przez cały ten czas jej oczy, pozornie puste, rejestrowały wszystko. Zauważyła, jak precyzyjnie Richter ustawia swoje pióro, idealnie równolegle do krawędzi biurka, za każdym razem, gdy coś zapisuje. Zauważyła, że dokładnie o 4:00 po południu sięga po butelkę koniaku, nalewa sobie jeden kieliszek i odwraca się plecami do pokoju, by spojrzeć przez okno. Zauważyła ciężką, kryształową popielniczkę na rogu biurka. Jej ostre krawędzie lśniły w świetle lampy. Zbierała informacje. Każdy gest, każdy nawyk był elementem układanki. W jej umyśle, w ciemności, którą Richter uważał za złamaną duszę, powoli, kawałek po kawałku składał się plan. Niemożliwy, samobójczy, ale doskonały. Plan, który opierał się na jednym prostym fakcie. Wszyscy mają swoją cenę, a największą słabością Richtera była jego pycha. Wierzył, że ją złamał. I ta wiara miała go zabić. Późna jesień, 1943. Deszcz bębnił o zasłonięte grubymi kotarami okna kwatery głównej gestapo w Alei Szucha. W swoim gabinecie Sturmbannführer Klaus Richter odwrócił się na jedną sekundę, tylko jedną, by nalać sobie kieliszek koniaku. Zegar na ścianie tykał miarowo, odliczając sekundy do 4:00 po południu. Richter uśmiechał się pod nosem. Kobieta przed nim była złamana. Jeszcze kilka dni, a poda mu wszystko, czego chciał. To była tylko kwestia czasu. W tej samej chwili milcząca kobieta siedząca na krześle przed jego biurkiem poruszyła się. Jej ruch nie był gwałtowny. Był płynny, ekonomiczny i zabójczo precyzyjny. Ciężka, kryształowa popielniczka z dębowego biurka znalazła się w jej dłoni.
Richter usłyszał za sobą świst powietrza. Odwrócił się. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczył, były oczy Ireny Szymańskiej. Nie puste i przerażone, ale płonące zimną, skupioną furią. Popielniczka nie uderzyła go w głowę. Uderzyła w butelkę koniaku, roztrzaskując ją z ogłuszającym hukiem. Ciemny, lepki płyn zalał dokumenty na biurku. Dźwięk tłuczonego szkła był jak dzwon, sygnał, na który czekała. Drzwi gabinetu otworzyły się z hukiem. Strażnicy wpadli do środka, ich broń była gotowa. Zobaczyli Richtera, oszołomionego, ociekającego koniakiem, i Irenę, skuloną w kącie, znów w swojej masce przerażonej ofiary. W zamieszaniu, które nastąpiło, nikt nie zwrócił na nią uwagi. Gdy jeden strażnik pomagał Richterowi, a drugi wzywał posiłki, Irena wślizgnęła się do korytarza. Szła, nie biegła. Jej twarz była wykrzywiona autentycznym przerażeniem, co czyniło ją niewidzialną dla każdego, kogo mijała. Była tylko kolejną histeryzującą polską więźniarką. Dotarła do wewnętrznego punktu kontrolnego. Czekał tam Schmidt. Jego twarz była blada od potu. Jego chciwość walczyła ze strachem. Irena, nie zwalniając kroku, wcisnęła mu do ręki mały, twardy przedmiot, który udało jej się ukryć przez cały rok niewoli. Diamentowy kolczyk jej matki. Palce Schmidta zacisnęły się na nim łapczywie. Na jedną sekundę odwrócił wzrok, udając, że sprawdza dokumenty na swoim biurku. Ta jedna sekunda wystarczyła. Irena była już za bramką. Szła dalej, przez długie, zimne korytarze, w których echo niosło krzyki torturowanych i butne śmiechy katów. Każdy krok był aktem woli. Każdy oddech był kradzioną sekundą wolności. W końcu dotarła do ciężkich, dębowych drzwi frontowych. Pchnęła je. Ustąpiły. Uderzyło ją zimne, mokre powietrze i zapach deszczu zmywającego brud z warszawskich ulic. Nie zatrzymała się. Nie obejrzała za siebie. Wtopiła się w tłum, w szarość dnia i zniknęła. Wiosna 1944. W małym mieszkaniu w Krakowie młody chłopak, członek Szarych Szeregów, otworzył paczkę, która przyszła na tajny adres kontaktowy. W środku, owinięta w starą gazetę, była XVI-wieczna mapa. Ta sama, którą Irena naprawiała wieki temu. Wyglądała na zwykły, bezwartościowy antyk, ale chłopak wiedział, czego szukać. Ostrożnie, za pomocą pensety, odkleił mały fragment welinu w lewym dolnym rogu.
Pod spodem, na mikroskopijnej kliszy fotograficznej, znajdowała się lista. Kompletna lista archiwum, które Irena i Stefan przysięgli chronić. Chłopak patrzył na mapę. Nie wiedział, kim była kobieta, która ją przysłała. Nie znał jej imienia ani jej historii. Wiedział tylko jedno. Echo przetrwało. Dziedzictwo zostało ocalone. A w okupowanej Polsce, gdzie pamięć była bronią, to było największe zwycięstwo ze wszystkich.